Piotr Gabriel Skorupa. Czy ja mam duszę? Pięćsetletni dąb, naturalnie wydrążony w środku. Mówią, że ma duszę. Powiadają, mieszkał tam pielgrzym. Pielgrzym też miał duszę. Obok bezpański pies. Czy ten pies ma duszę? Czy ci, którzy go wyrzucili, są naprawdę bezduszni? Biegnie bez celu. Albo jednak z celem, jak u Jacka Londona, pies z brudną sierścią, pręgą na grzbiecie, smutnymi ślepiami i duszą. Ludzie bezduszni. Czy ja mam duszę? Czytał Bogdan Dmowski.